Joseph, are you ready?
Ready when you are. So, me in the S V J, Patryk in the Corvette Z oh six. My money's on me.
Ja uważam, że nie jestem na straconej pozycji. Jak, jak uważacie, jak myślicie? Ale za późny start zrobiłem. Słuchajcie, jest sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Aventador wystrzelił!
God, this car! How was that?
Congratulations. Four-wheel drive, you know, it's four-wheel drive.
I thought you were finishing off a coffee or something.
No, it's car from three hundred thousand zloty, you know.
A great tradesman never blames his tool.
Zobaczmy to jeszcze raz. Aparatura pomiarowa podaje czas czystego przejazdu, więc moja spóźniona reakcja kompletnie nie ma wpływu na wynik. Tak czy inaczej, Aventador S V J okazał się po prostu szybszym samochodem. W sumie Lamborghini uzyskało doskonały czas dziesięć siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcznych sekundy. Podkręcona Corvetta Z zero sześć pokonała ćwierć mili w jedenaście i osiem dziesiątych sekundy. Wreszcie jakiś samochód rozdzielił trzy liderujące w naszej tabeli modele Porsche. Fakty są jednak takie, że najszybsze Lamborghini jest wolniejsze od elektrycznego Taycana. Corvetta okazała się nieco szybsza od Camaro z tym samym silnikiem. Let's try <laughs> Rolling Star. Three, two, one, start! Nie no, odchodzi to Lamborghini!
Patryk, are you sure there's something not wrong with your car?
Only eight cylinder, you know?
This is too much fun, too much fun.
Too much fun probably for you, not for me.
Well, at least you've got a good view of my car from the rear.
<laughs> Let's check a brake now.
Super.
Ponieważ są to samochody supersportowe, shamujemy ze stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
I think I won that one as well, Patryk.
Yes, that's true. Dla mnie, e, zarówno Aventador S V J, jak i Corvetta Z zero sześć to takie Batmobile. To jest samochód stricte na amerykański rynek, który został niesamowicie pozmieniany na europejskie warunki. Ale Lamborghini to Lamborghini.